Witam was w kolejnym odcinku. Ja jestem Grucha i w tym odcinku, tak jak obiecałem, sprawdzamy nasze maile i kupimy tira nowego. Poszukiwanie kierowcy z własnym sprzętem. Do wszystkich zainteresowanych. Poszukujemy doświadczonych kierowców posiadających własne ciężarówki. Oferujemy interesujące zlecenia za atrakcyjne wynagrodzenia, wynoszące nawet 5900 od dostawy. O, tęgo kasy będziemy kosić. Jeżeli jesteś zainteresowany, kieruj się bezpośrednio na Strasburg. Tam znajdziesz naszą najbliższą siedzibę. Potrzebujesz gotówki, możemy ci Dobra. Czyli w tym momencie bank. Widzicie to? Pyk. I właśnie wzięliśmy pożyczkę. W tym momencie dealer ciężarówek na pewno. Tylko jeden odkryliśmy. O, to będzie cienko, coś czuję, wiecie? Ale to jest akurat z marki MAN, no to nie jest aż tak źle, bo akurat z tej marki właśnie chciałem coś kupić. Dobra. Ładowanie, ładowanie, ładowanie. Nie ma lipy. Dobra. Już nam się załadowało. Fajnie w ogóle zrobili cały kształt tego, no, menu. Znaczy nie menu, tylko tutaj właśnie jak się kupuje, nie? Fajnie to wszystko wygląda, takie pomieszczenie fajne. 130 tysięcy od 12 poziomu. Tu będzie chyba już większe poziomy będą. 12, 16, Jezu, wow! Tamten był za 193 tysiące. No to się nie dziwię, że na taki level. Dajcie coś na mój, tylko tamten jeden jest na mój, no bez lipy. Mam zerowy w sumie, no to <laughs> się nie dziwię. Dobra, zakup. A, nie jest taki zły. Ale czekajcie, no 3000. Czyli ten ma który level? 12, nie. To jednak trzeba kupić go. Zakup. Dziękujemy za kupno, dobrze. Jest nasza baza i stoi nasz piękny tirek. I właśnie w tym momencie będziemy musieli uważać, żeby spać, nie? I dobra, omiń to escape, dobra. I włączmy silniczek. Fajnie, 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 dobrze. I teraz tak o F6. Do odpoczynku 8 godzin. Dobra, czyli jak ogarnęliśmy to, dostępne są nowe ulepszenia. O! Jeżeli taki odcinek jest organizacyjny, to jeszcze możemy skoczyć sobie spokojnie do ulepszeń. Ulepszeń, ulepszeń! Jest! Będą ulepszenia. Będzie się działo. Dobra.
Fajnie ten żółty tirek był, taki niski. Też wam się też taki wydaje? Piszcie w komentarzach. Taki niziutki tirek, fajny. Szybciej, szybciej, szybciej. I właśnie w tym momencie mogłem wam, gdyby nie jechali po lewej stronie ci ziomusie, boty, to ja bym wam pokazał właśnie to, co mówiłem w poprzednim odcinku. Że można tak, wiecie, oszukać grę. Pojechać pod prąd, to nam nie zaliczy mandatu, a przejdziemy szybciej, nie czekając na pasach. Jakich pasach? Na tych. Na światłach. Dobra, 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 dobra. Podjedziemy. Nice, enter. Serwis, warsztat. Co my tu możemy ulepszyć? Tu nic, nic, nic. Tu coś jest. A, to nie. O, lakierki, ale drogo, drogo. Nie, zostawmy ten żółty, nie jest taki zły. Z przodu coś jest? Nie. A tu co mamy? O, to fajnie. U. Tube. Zastosuj. A z poziom. Ej, cofnij, cofnij. I tu coś położymy, co to jest? To jest fajne, to jest fajne. Akurat jak będziemy teraz jeździć w nocy, bo Kira kupiłem. Kira, <laughs> Jezu! Fuck logic. To będzie się przydawało, bo to górne światła są i duże światła dają. I żebym nie zbankrutował, ale bez lipy, jest 11 tysięcy, nie jest tak bieda, nie? Za 6 tysięcy za to zapłacimy. Tam, może być. To mogę jakoś usunąć? Bez tego lusterka, ona i tak mi tu zawadzało. Dobra. A, czyli je można tak sprzedawać. Ja tego i tak nie używam jednego. Dobra. Nie, no to już jest gicio. Zatwierdź zamówienie. 5000 tam zapłaciliśmy. Lakierni to jest bogato, trzeba to trzeba płacić. Nie, żółty zostawię jednak. Nie. Tak. Serwis. Auta nie mamy zniszczonego, bo jest nowiutkie. Więc tak. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku Euro Truck Simulator 2. Na razie i cześć!